Witajcie w kolejnym filmie. Dziś ze mną w studio LTT Mariusz Głodnicki i Paweł Jarząbek. Mamy dla Was same dobre wieści. Ruszamy w Polskę z kolejną edycją bezpłatnych warsztatów oświetleniowych LTT. W tym filmie same konkrety i szczegóły dotyczące warsztatów. Dowiecie się, jakie miasta zamierzamy odwiedzić, jakie warsztaty i nagrody dla Was przygotowaliśmy. Zacznijmy od samego wejścia. Paweł, opowiedz, jak sprawa wygląda z miastami, jakie mamy w planach, bo to jest bardzo dużo pytań, oraz jak wygląda sprawa, jak ktoś przychodzi do nas do warsztaty i pojawia się.
Otóż zamierzamy odwiedzić większość miast wojewódzkich w Polsce. Zaczynamy 7 lutego we Wrocławiu, Impart Centrum, a następnego dnia, 8 lutego, jesteśmy już w Opolu, w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki. Kolejne miasta są w przygotowaniu. Oczywiście chcemy przejechać całą Polskę, czyli od góry do dołu. Gdańsk, Łódź, Rzeszów, Lublin i tak dalej, i tak dalej.
Super. I jeszcze jak wygląda właśnie sprawa z wejściem. Wchodzimy na warsztaty i...
No, najpierw trzeba się zarejestrować koniecznie, czyli prosimy wszystkich, żeby każdy się rejestrował na odpowiednie warsztaty. Te wszystkie informacje są na naszej stronie internetowej i na naszych mediach społecznościowych. Zaczynamy każde spotkanie o godzinie 11 i zakończenie jest planowane około 16.
Dobra, a co z tą torbą?
A, oczywiście. Każdy na wjazd dostaje taką piękną torbę z naszym logiem. No i w tej torbie przede wszystkim notes reżysera, notesik, w którym możemy notować jakieś szczegóły, które są ważne dla nas. Oczywiście długopis, to każdy dostaje. Smycz z napisem świece. Ta smycz Was wyróżni, zawsze będzie wiadomo, że jesteście od oświetlenia. No i katalog produktów, które będą prezentowane podczas naszych warsztatów. Tutaj zobaczcie tak ogólnie, jak to wygląda. Każdy produkt jest opisany, dodatkowo mamy kod taki, który możemy zeskanować i on nas przeniesie bezpośrednio do strony produktu. Także to każdy dostaje na wjazd.
Czadowo. Czadowo, ok. I teraz przejdźmy do warsztatów, jakie przygotowaliśmy dla Was w tym roku. Tak jak zawsze będą trzy warsztaty tematyczne. Mój jest pierwszy, no więc zacznę od swojego. Warsztat numer 1. Nowe koncepcje urządzeń oświetleniowych. Chauvet Professional, My Method, Robert Juliat.
Czyli zobaczycie wszystko, co najnowsze na rynku, zobaczycie najnowsze urządzenia, najnowsze pomysły na urządzenia oświetleniowe, ponieważ jak wiecie, od ostatnich warsztatów rynek się bardzo mocno zmienił. Mamy nowe trendy, mamy nowe potrzeby, także jest naprawdę sporo zmian i mnóstwo ciekawych urządzeń. Organizacyjnie też będzie fajnie, bo mamy zaplanowane tak, żeby produkty były porozkładane tematycznie, czyli będzie na przykład oddzielna taka alejka z urządzeniami typu BIM i hybrydowymi, będzie oddzielne podesty będą z urządzeniami spot i profile z nożami, tak? Będzie oddzielna alejka waszy, będzie oddzielna alejka z reflektorami LEDowymi Chauveta i Robert Juliat. Będziemy mieli oddzielne stanowisko do blindersów LEDowych, ale również do klonów. Będzie mnóstwo urządzeń z IP65 i mnóstwo urządzeń bezprzewodowych, akumulatorowych. Także będzie w czym naprawdę wybierać, jeżeli chodzi o światła. Ok, warsztat numer 2. Mariusz. Praca z ekranami diodowymi na mediach serwera AV Stumpf Pixera. Warsztat poprowadzi Mariusz i Mario, opowiadaj, co przygotowujesz i jaki sprzęt będzie dostępny dla wszystkich.
Tak, Janku. W tym roku skupiamy się na zagadnieniu, które jest najczęściej pytane tutaj na rynku, bo większość ludzi się przesiadła już z projektorów na ściany diodowe, mają trochę problemów ze swoim oprogramowaniem i my pokażemy, jak na serwerach AV Stumpfla, czyli Pixera, przygotować sobie po prostu materiał, jak konfigurować wyjścia pod diody, jak łączyć ekrany diodowe w scenografię, jak zarządzać po prostu to z serwerów, żeby było łatwo i przyjemnie. Drugie stanowisko będziemy mieli z projektorem Christie w najnowszej technologii laser, która już dla większości jest znana, ale tutaj pokażemy coś, co jest nowością, to jest laser RGB, czyli będziecie mogli zobaczyć, jak pięknie świeci projektor laserowy, jak piękną ma kolorystykę i jak wysoki kontrast, więc wszystko to będzie do zobaczenia na żywo.
Super. Już próbowaliśmy naszą prezentację z tego projektora i powiem Wam, że naprawdę jest czad. Kolory są niesamowite. I warsztat numer 3. Paweł, jedyny niezastąpiony. Szybkie i skuteczne metody programowania konsolet EMA Lighting grandMA3. Zamiana urządzeń, klonowanie, recipes. Brzmi jak jazda w trasie.
No, na pewno się przyda w trasie. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że będziemy mieli trzy konsolety do dyspozycji. grandMA3 Lite, grandMA3 Compact XT i grandMA3 Compact, więc będzie w czym wybierać, jeżeli chodzi o EMA Lighting. Będziemy mieli też switche Luminexa, będziemy mieli też nody Luminexa ze sobą, także będzie można to wszystko obejrzeć.
Tak. Lumen Radio też ze sterowania.
Tak, dokładnie.
No i jeżeli chodzi o te funkcjonalności, to konsolet grandMA3, no to będziemy pokazywać, jak szybko poradzić sobie z zamianą urządzeń, jak szybko klonować urządzenia. To pomoże absolutnie super szybko dostosować show do każdych warunków, w których się znajdujemy. Także to są możliwości najnowsze konsolet grandMA3.
Genialnie. Słuchajcie, no dobra i teraz nagrody, tak? Bo to jest też ważne. Przygotowaliśmy nagrody. Każdy będzie miał szansę coś wygrać. I teraz tak, podczas każdych warsztatów będziemy losowali plecak oświetleniowca, tego jeszcze nie było. Kto będzie Marysią i pokaże?
Ja pokażę.
Dobra, okej. Mamy plecak z logiem świece, fajny. Na każdych warsztatach, w każdym mieście, spośród osób zarejestrowanych, które będą na sali, będą miały szansę odebrać taki plecak. No i dwie książki Fascynujące światło. To też na Marysia numer 2, proszę.
To może tym razem ja pokażę.
Książka Fascynujące światło, czyli Biblia każdego oświetleniowca. To na każdym spotkaniu, ale oprócz tego każdy z nas przygotował również nagrody specjalne, które rozlosujemy po zakończonej edycji warsztatów oświetleniowych LTT 2024. Zrobimy taki tutaj u nas film w studio, będzie kula, z której będziemy losowali nagrody specjalne, takie już powiedzmy pod całokształt, tak? No i każdy z nas coś przygotował. Mario.
Tak, do wygrania będzie, tak jak Janek wspomniał, na koniec warsztatów pełna licencja na Pixerę, czyli taki klucz z licencją do użytku na własnym komputerze. Będzie przygotowany do wygrania.
Super. Paweł.
Ja mam klucz whisky.
3 będą takie klucze do wygrania.
Czyli trzy klucze whisky. To jest takie małe pudełeczko, ale bardzo przydatne. Jeżeli korzystacie z oprogramowania grandMA3, a mam nadzieję, że korzystacie, i z wizualizera jednocześnie jakiejś zewnętrznej firmy, jak na przykład WYSIWYG, to pudełeczko odblokowuje wszystkie parametry z konsolety czy z OnPC dla wizualizera. Także bardzo przydatna rzecz. Oprócz tego ma jeszcze 512 parametrów wbudowanych, także możemy dzięki temu nawet wysyłać 512 parametrów z samego OnPC. Trzy sztuki takie.
Yeah. I koszulki.
Koszulki.
Będziemy losowali jeszcze koszulki. Nie wiemy jeszcze ile, ale mamy ich sporo, więc
Ale przypomnij, Janku, że to nowa edycja.
tak, to jest najnowsza koszulka.
Nowa edycja grandMA3.
Z przodu LTT, a z tyłu jest taka tablica jak u okulisty z trójkami. Jak wiadomo, o wzrok trzeba dbać, a szczególnie oświetleniowcy, więc raz na jakiś czas można sobie nawzajem sprawdzić, zrobić badanie wzroku.
Tak, wzrok jest ważny.
Z taką koszulką. Także koszulki grandMA3 będą. I ode mnie bluzy takie, w jakich tutaj siedzimy, bluzy chauvet Professional i z tyłu jest Maverick Storm. Nie wiem, czy widać.
Widać trochę.
Widać trochę, dobra. Maverick Storm na, może nie na sztorm, ale na pewno z kapturem, bluzy z kapturem, tak, to ważne. Idealne na wiatr, w chłodniejsze letnie dni na pewno świetnie się sprawdzą. Także nie wiem, może 10-15 takich bluz wylosujemy. No zobaczymy, ile finalnie osób nas odwiedzi i postaramy się to wszystko dobrać tak, żeby było dobrze i nie za mało. Okej.
Ja jeszcze chciałem zaznaczyć, że nagrody będą losowane tylko dla tych osób, które się zarejestrują, czyli warto zarejestrować się po prostu na te nasze spotkania przez naszą stronę internetową.
Tak. Bardzo proszę. Tak. Tak i dlatego też podkreślamy, żebyście rejestrowali się pojedynczo, bo dużo mamy pytań, czy można naraz po kilka osób. Generalnie nie, ale w tym wypadku szczególnie nie, bo właśnie potem będziemy mieli tą listę osób do losowania nagród z tych zgłoszeń, tak? Więc musimy mieć pojedyncze zgłoszenia. Pytacie też o kolejne miasta. Kolejne miasta będziemy ogłaszali na bieżąco. Paweł tutaj walczy cały czas i dzielnie i ustala kolejne miejsca, także każde wydarzenie będzie ogłaszane, będziemy robili z pewnością mailingi. I też ważna rzecz, jeżeli na przykład chcielibyście nas gdzieś zaprosić albo macie, nie wiem, pomysł czy możliwość, aby takie warsztaty zorganizować w swoim mieście, to jak najbardziej można się do nas odzywać. Jesteśmy pod mailem szkolenia@ltt.com.pl.
Zapraszamy.
Zapraszamy, jeżeli macie możliwość udostępnić swoje miejsce, czy nas zaprosić, dajcie znać, z pewnością chętnie porozmawiamy na ten temat. Panowie, coś jeszcze do dodania?
Warto przyjechać na warsztaty LTT.
Kurczę, miało być 5 minut, a już jest 12, ale tyle fajnych rzeczy jest, że...
Janku, jak zawsze u nas, wiesz, bufet też, czyli zapraszamy też na bardzo dobrą kawę i coś do kawki przed wejściem na warsztaty, bo z tego, co słyszeliśmy z poprzednich lat, to wszystkim bardzo smakuje też kawa u nas na wejściu, więc tym bardziej zapraszamy.
A, no właśnie, kawa będzie, tak. Super, no pewnie. Paweł może jakiś lunch zorganizuje? Lunch jest wpisany normalnie, także będzie też lunch, także nie będziemy głodować, nie będziemy spragnieni.
Zorganizuję, tak, absolutnie będzie. Nikt głodny nie wyjdzie.
O wszystko z pewnością zadbamy na miejscu. Okej, słuchajcie, zapraszamy na nasze spotkania. Bezpłatne warsztaty LTT to szansa spotkania osób z branży, ale też wymiany doświadczeń pomiędzy uczestnikami. My również nie możemy się doczekać.
tych spotkań z Wami, także nie może Was zabraknąć. Jeszcze raz podkreślę, zapisy odbywają się wyłącznie poprzez formularz na naszej stronie internetowej i linki do zaplanowanych spotkań wstawimy również w komentarze pod tym filmem. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, dzięki panowie.
Cześć, dzięki,
Cześć.
Na razie, no, do zobaczenia na trasie.
fajnie.